Pierwszy fakt. Twój zegar biologiczny to nie metafora, lecz fizyczna sieć złożona z neuronalnego maestra w jądrze nadskrzyżowaniowym podwzgórza oraz tysięcy drobnych chronometrów w każdej komórce. To one decydują, kiedy wątroba najlepiej przyswaja glukozę, kiedy komórki odpornościowe wychodzą na patrol, kiedy naprawa DNA i usuwanie uszkodzonych elementów w mitochondriach odbywają się zgodnie z harmonogramem. Jednakże, jeśli zamienisz noc na dzień, niebieski blask smartfona w łóżku, późna przekąska, praca zmianowa, ta partytura rozpada się. Hormon melatonina się opóźnia, wrażliwość na insulinę spada, wątroba myśli, że jest poranek, mimo że jest 3:00 nad ranem. Wewnętrzne zegary w tkankach rozjeżdżają się ze sobą o całe godziny. Procesy metaboliczne przebiegają chaotycznie, niczym śmieciarka przyjeżdżająca przed wystawieniem pojemników. To nie tylko zmęczenie. Przewlekła desynchronizacja jest powiązana z przyrostem masy ciała, ryzykiem cukrzycy typu 2, nadciśnieniem, zdarzeniami sercowo-naczyniowymi, a nawet zwiększonym ryzykiem niektórych nowotworów. Praca zmianowa nocna jest oficjalnie klasyfikowana jako prawdopodobny czynnik rakotwórczy. Pracownicy zmianowi nocni częściej mają zaburzenia snu, a jego niedobór nasila stany zapalne. Organizm żyje w stanie ciągłego alarmu. Dodajmy do tego powszechny zwyczaj nocnego podjadania. Te same kalorie spożyte poza biologicznym porankiem powodują wyższy skok cukru i jeszcze bardziej przesuwają zegary żywieniowe. Podsumowując, tworzy się tykający system, gdzie każda bezsenna noc to nie tylko utrata energii, ale utrata synchronii narządów, zmniejszenie efektywności naprawy komórek i nagromadzenie drobnych błędów, które przez lata kumulują się, prowadząc do wymiernych szkód. Drugi fakt. Czas potrafi odebrać nie tylko lata życia, ale także szerokość spojrzenia. Psychologowie nazywają to ubóstwem czasowym. Gdy wydaje się, że doby brakuje, mózg przechodzi w tunelowy tryb przetrwania. Priorytet zyskują pilne drobiazgi, natomiast ważne, lecz nie palące sprawy, zdrowie, bliscy, oszczędności, nauka, odsuwane są na później, które nigdy nie nadchodzi. Chroniczne poczucie niedoczasu podnosi poziom hormonów stresu, zwęża pamięć roboczą i dosłownie skraca uwagę. Częściej sprawdzasz komunikator, przeskakujesz między kartami, a każde przełączenie, według obserwacji ergonomistów, pochłania kilkadziesiąt minut na powrót do głębokiej koncentracji. Oszczędzamy sekundy, tracąc godziny. 2 minuty przewijania newsfeeda 30 razy dziennie składają się na całą godzinę, niczym codziennie podarowanie telefonowi 6 tygodni roku w roku. Pod presją deficytu czasu ludzie stają się bardziej impulsywni. Wybierają szybkie kalorie zamiast gotowania, mikrodawki nocnej pracy zamiast snu, kredyt tu i teraz zamiast planowania.
Subiektywne szczęście spada, wzrasta drażliwość, w relacjach pojawiają się niewypowiedziane urazy, a ciało odpowiada bólami głowy, zaciśnięciami i bezsennością. Najbardziej podstępna jest iluzja kontroli. Jesteśmy pewni, że nieco przyspieszymy i nadrobimy, lecz przyspieszenie to kradnie jeszcze więcej uwagi zadaniom strategicznym. Tak oto czas, ściskając nas w imadłach pilności, niezauważalnie przekierowuje zachowanie na krótkoterminowe zyski i długoterminowe straty. Trzeci fakt. Pamięć nie jest ostatecznym depozytem, lecz warsztatem, w którym przeszłość jest za każdym razem na nowo kształtowana. Kiedy wspominasz, mózg nie pobiera gotowego pliku, lecz otwiera szkic. Dodaje kontekst, emocje chwili obecnej, poprawia detale i ponownie zapisuje już lekko zmienioną wersję. Proces ten, zwany rekonsolidacją, wyjaśnia, dlaczego z czasem z pewnością opowiadasz o rzeczach, które nie miały miejsca, a w szczegółach mylisz daty, kolejność zdarzeń, a nawet twarze. Stres i pośpiech są tu złymi redaktorami. Przy wzroście kortyzolu centrum ciężkości pamięci przesuwa się na znaczenia i silne emocje, podczas gdy drobne fakty, numery domów, dokładne słowa, godziny giną w szumie informacyjnym. Percepcja czasu również płata nam figle. Efekt przyklejającego się zegara wydłuża pierwszą sekundę spojrzenia. Stąd iluzja, że wskazówka na moment zamarła. Zjawisko teleskopowe przybliża niedawne wydarzenia, a odległe oddala, sprawiając, że wydaje ci się, iż kilka lat temu wydarzyło się to, co faktycznie miało miejsce 5 lat temu. Nawet lista zadań jest polem bitwy. Pewniej utrzymujemy początek i koniec, podczas gdy środek się zaciera, efekt skraju. Sen zdaje się pomagać i pomaga, gdyż hipokamp rzeczywiście przewija taśmę dnia, przenosząc ważne informacje do magazynu pamięci długotrwałej. Lecz niedobór snu psuje ten montaż, zwiększając podatność na sugestie i ryzyko fałszywych wspomnień. Rezultat jest przerażająco prosty. Twoja kronika życiowa nie jest stenogramem, lecz reżyserską wersją, skleconą z fragmentów, gdzie każda kolejna premiera nieznacznie różni się od poprzedniej, a pewność co do dokładności jest jedynie szczególnym efektem, a nie gwarancją prawdy.
Fakt czwarty. Czas żyje w państwa komórkach, a jego tykanie słyszalne jest na poziomie molekularnym. DNA codziennie doznaje mikrouszkodzenia, które zespoły enzymów pośpiesznie naprawiają. Część defektów wymyka się, gromadzi i jest to jedna z ziarnistych warstw starzenia.
Inną warstwą są epigenetyczne zegary. Chemiczne znaczniki na genomie ulegają dezorganizacji, zmieniając, które geny są włączane i wyłączane. Zegary te mogą działać szybciej niż wiek metrykalny, jeśli życie przepełnione jest chronicznym stresem, stanami zapalnymi, ciągłym niedoborem snu, paleniem tytoniu i przejadaniem się. Wówczas tkanki wyglądają na starsze, a ryzyko chorób wzrasta. Trzecią warstwą są komórki starzejące się, senescentne. Nie są to komórki martwe, lecz wyłączone z użytku, które przestały się dzielić, lecz nadal żyją i wydzielają koktajl cząsteczek sygnałowych podtrzymujących powolny, lecz stały stan zapalny. Skóra traci elastyczność, naczynia krwionośne stają się sztywniejsze, stawy ulegają zapaleniu, regeneracja po urazach spowalnia. Niczym w mieście, gdzie nagromadziły się opuszczone domy, wokół których stopniowo podupada infrastruktura. W eksperymentach na zwierzętach usunięcie takich komórek przedłużało zdrowe życie, co podkreśla ich rolę, jednakże u ludzi historia ta jest bardziej złożona i jak dotąd pozbawiona uniwersalnego rozwiązania. Dodajmy do tego skracanie telomerów, ochronnych czapeczek na końcach chromosomów, które przyspiesza pod wpływem stresu chronicznego, a otrzymamy obraz cichego zużycia. Wizualnie wszystko dzieje się powoli, lecz pod maską mechanizm starzenia pracuje bez wytchnienia, zaznaczając każdy przeżyty rok na poziomie genów, białek i rozmów międzykomórkowych.
Piąty fakt stanowi, że najbardziej okrutną cechą czasu jest zamykanie przez niego drzwi. W systemie nerwowym istnieją zegary szans, okresy wrażliwości, podczas których mózg jest szczególnie plastyczny wobec pewnych umiejętności. W dzieciństwie kora wzrokowa uczy się złączać oba oczy w jedno pole widzenia. Jeśli jedno oko pozostaje wyłączone przez długi czas z powodu wrodzonej zaćmy lub zeza, to bez wczesnej interwencji kora dosłownie odzwyczaja się od oczekiwania sygnałów z niego. Oko pozostaje anatomicznie sprawne, lecz obraz trwale blednie, rozwijając ambliopię. Podobnie jest z mową. Niemowlęta słyszą subtelne różnice wszystkich fonemów świata, lecz po roku lub dwóch ich słuch dostraja się do języka ojczystego, a granice obcych dźwięków zacierają się. Dorosły może nauczyć się gramatyki, słownictwa, nawet intonacji, ale akcent fonetyczny często ukrywa się tylko częściowo, ponieważ sieci neuronowe są już zabetonowane przez mielinę i odcięte zostały zbędne synapsy. Muzyka dodaje smaczku. Istnieją dane sugerujące, że okno dla słuchu absolutnego otwiera się we wczesnym dzieciństwie, a następnie zostaje niemal bezlitośnie zamknięte. Dalej pozostają treningi, sztuczki i obejścia, ale nie ta automatyczność.
W motoryce sytuacja jest podobna. Im później uczysz się precyzyjnych ruchów, tym więcej wysiłku idzie na kompensację, a nie na czyste formowanie schematów. Dorosły mózg potrafi się przekształcać, ale jest to bardziej kosztowne, wymaga więcej powtórzeń, więcej snu, więcej czasu, a często wynikiem jest staranna proteza, a nie pełnoprawne jak od urodzenia. W tym tkwi groza. Stracony rok w odpowiednim oknie zmienia całą trajektorię. Można dogonić pod względem funkcji, lecz rzadko pod względem łatwości, szybkości i automatyzmu. Czas nie tylko płynie, on cementuje architekturę. Szósty fakt. Czas jest niewidzialnym kalkulatorem, a jego matematyka jest bezlitosna. Wykładniki są obecne we wszystkim. Procent składany w finansach sprawia, że niewielka wczesna wpłata jest silniejsza od dużej późniejszej. Odłóż ją na 10 lat, a aby osiągnąć ten sam cel, będziesz musiał podwoić tempo oszczędzania. Ta sama formuła, lecz ze znakiem minus, działa w przypadku długów i kart kredytowych, gdzie odsetki zjadają twoje jutrzejsze siły. Pamięć podlega podobnej krzywej. Bez powtórzeń większość nowych informacji ulotni się w pierwszych dniach. Następnie tempo zapominania spada, ale ubytek trwa latami. Dlatego właśnie przeczytane oznacza znane tak często kończy się pustką na egzaminie lub podczas spotkania. Ciało również pisze językiem procentów. Kilka tygodni bez ruchu i zauważalna część wytrzymałości i siły znika, a powrót wymaga nieproporcjonalnie więcej czasu. Kilogram rocznie wydaje się błahostką, ale po dekadzie zmienia równowagę hormonalną, stawy i sen. W życiu codziennym wykładnik ukrywa się w długu technicznym. Mały wyciek w rurze, migający błąd w projekcie, opóźniona korespondencja. Każdy dzień zwłoki zwiększa koszt rozwiązania nie arytmetycznie, lecz stopniowo. Kurz staje się pleśnią, błąd problemem architektonicznym, niedopowiedzenie konfliktem. A najbardziej podstępna jest psychologia czasu. Przeceniamy jutrzejszą dyscyplinę, dyskontowanie hiperboliczne, chętnie wymieniając długoterminowe korzyści na szybkie drobiazgi. Podsumowując, pojawia się reguła, od której nie można uciec. Czas albo cicho pracuje na twoją korzyść, zwiększając dywidendy małych, właściwych działań, albo równie cicho nalicza kary za każde odłożenie na później.
Siódmy fakt. Ból jest nie tylko sygnałem alarmowym, lecz także rzeźbiarzem, który z czasem może na nowo ukształtować mózg według własnych potrzeb. Ostry ból zazwyczaj wskazuje na uszkodzenie i ustępuje, gdy tkanka się goi. Jednakże, jeśli się utrzyma, zwany przez medyków przewlekłym, gdy trwa dłużej niż 3 miesiące lub przekracza oczekiwany czas regeneracji, układ nerwowy zaczyna funkcjonować według jego praw. Obniża się próg aktywacji neuronów bólowych w rdzeniu kręgowym. Szum od niegroźnych dotknięć jest odbierany jako ukłucie, inicjując centralną sensytyzację. Aktywują się mikroglej i astrocyty, uwalniając cząsteczki prozapalne, zmienia się aktywność receptorów, a cały szlak uczy się odczuwać ból łatwiej i częściej. Kora mózgowa również przebudowuje mapy ciała. Słynne bóle fantomowe po amputacji pojawiają się, gdy sąsiednie obszary wkraczają na pusty teren, a dotyk policzka może być odczuwany w nieistniejącej dłoni. Im dłużej utrzymuje się ból, tym silniej utrwala się nie tylko wzorzec neuronalny, ale także behawioralny. Unikanie ruchu, strach, nadmierna czujność – wszystko to napędza błędne koło. Niewystarczająca ilość snu i stres, o których już mówiliśmy, zwiększają podatność na ból, a sam ból zakłóca sen. Podwójna pętla sprzężenia zwrotnego. Analgetyki, zwłaszcza przy długotrwałym i niekontrolowanym stosowaniu, czasami paradoksalnie zwiększają wrażliwość, hiperalgezję, a zaprzestanie aktywności pozbawia organizm naturalnego znieczulenia, endorfiny i działania przeciwzapalnego. W rezultacie pierwotna uraza schodzi na drugi plan, a dominującą staje się pamięć bólu. Sieć, która aktywuje się przy najmniejszym powodzie. Straszne jest to, że czas tutaj nie leczy, lecz wczesna, kompleksowa interwencja, ruch, techniki poznawczo-behawioralne, odpowiednia farmakologia często działa lepiej niż późna, ponieważ ścieżki nie zdążyły jeszcze przerodzić się w autostrady. Każdy miesiąc zwłoki dodaje pociągnięcie do tej wewnętrznej mapy, czyniąc ból samodzielnym bohaterem twojego życia, a nie tylko echem dawnego uszkodzenia. Ósmy fakt. Data twoich urodzin jest niczym los na loterii, który przez lata cicho kształtuje twoją karierę, karierę sportową i edukację. W systemach z ustalonymi terminami naboru do szkół czy sekcji, dzieci w tej samej klasie mogą różnić się wiekiem prawie o rok, a ta względna przewaga starszeństwa staje się atutem. Starsze, wyższe, silniejsze, bardziej uważne częściej trafiają do silnych grup, otrzymują więcej czasu na grę, pochwał i zasoby od trenerów.
Działa efekt kuli śnieżnej. Wczesny sukces rodzi dodatkową praktykę, a dodatkowa praktyka – nowy sukces. W hokeju i piłce nożnej wielokrotnie wykazywano zagęszczenia miesięcy urodzenia w składach reprezentacji juniorskich. W edukacji podobne zniekształcenie sprawia, że starsi w kohorcie częściej są wybitnymi uczniami, a młodsi problematycznymi. Najbardziej niepokojące są zniekształcone etykiety. Młodsi w klasie znacznie częściej otrzymują diagnozy zespołu deficytu uwagi, ponieważ ich naturalna niedojrzałość jest postrzegana jako patologia. Następnie pojawia się leczenie, opuszczone lekcje, spadek pewności siebie i łańcuch ten ciągnie się latami. Na rynku pracy działają własne zegary społeczne. Oczekiwania typu do tego wieku takie stanowisko, nie powinno być przerwy w CV. Późny zwrot akcji to ryzyko. Rekruterzy i algorytmy sortujące postrzegają późny start lub przerwę jako sygnał. A nawet idealnie dopasowany kandydat może nie trafić do pierwszej puli. Markery kulturowe, takie jak czas na ślub, czas na dzieci, czas na zakup mieszkania, stają się niewidzialnymi terminami, które skłaniają ludzi do pośpiesznych decyzji życiowych lub wręcz przeciwnie, do odczuwania toksycznej nieadekwatności mimo braku obiektywnych przyczyn. W skrócie, jest to przerażająco niesprawiedliwa matematyka czasu. Kilka miesięcy przewagi w wieku 7 lat przekłada się na lata przewagę w wieku 20, a jeden zły zwrot według norm społecznych w wieku 30 lat jest postrzegany jako rysa w biografii. Wszystko to nie jest wyrokiem, lecz faktem. Społeczne timery i okna wiekowe potrafią niepostrzeżenie przeformułować trajektorię życia. A im dłużej pozostają bez uwagi, tym grubsze stają się ich ślady w biografiach. Dziewiąty fakt. Im jesteś starszy, tym życie szybciej płynie. I nie jest to poezja, lecz produkt uboczny sposobu, w jaki mózg koduje czas. Dla dziecka niemal każdy dzień jest premierą. Nowe zapachy, podwórka, twarze, zasady. Hipokamp lubi nowość i granice kontekstu. Gdy dochodzi do zmian sceny, podróży, przeprowadzki, zdobycia nowej umiejętności, dzieli strumień na oddzielne epizody i zapisuje je jako gęsty pakiet. W wieku dorosłym nowości jest mniej, więcej automatyzmu. Te same trasy, zadania, interfejsy. Przewidywalne dni mózg oszczędnie kompresuje, zapisując jedynie punkty zaczepienia. Wyrzuty dopaminy stają się rzadsze, a wraz z nimi rzedną kotwicę pamięci. Stąd podwójny paradoks. W danej chwili rutyna się dłuży, ale we wspomnieniu miesiące zlewają się, jakby ich nie było. Odwrotnie, nasycony wakacyjny wyjazd przelatuje w odczuciach, lecz potem wspomina się go jako długi fragment życia, bo jest nasycony wydarzeniami i zmianami kontekstu.
Z wiekiem dochodzi jeszcze jeden efekt – teoria proporcjonalna. Każdy nowy rok staje się coraz mniejszą częścią przeżytego, a subiektywna prędkość upływu czasu przyspiesza, jakby kalendarz nacisnął przyspieszenie. Stres i wielozadaniowość pogarszają sytuację. Uwaga się rozprasza, epizody tracą wyraźne krawędzie, a w pamięci pozostają tylko fragmenty. Konkluzja jest przerażająco trywialna. Jeśli tygodniami żyje się na autopilocie, biograficzna taśma wyjdzie jako montaż powtórzeń, a dekada może w retrospektywie wyglądać na pusty przedział. To nie metafizyka, lecz inżynieria pamięci. Im mniej pierwszych razów, tym mniej zaczepów, którymi mózg mierzy życie. A czas subiektywny, tracąc kotwicę, nabiera kurs na przyspieszenie, które trudno zauważyć w danym momencie i niemal niemożliwe odwrócić ex post. Dziesiąty fakt. W medycynie czas to tkanka, a zwłoka dosłownie wyrywa z niej fragmenty. W przypadku udaru niedokrwiennego każda minuta bez przywrócenia przepływu krwi oznacza utratę komórek nerwowych i połączeń, odliczanie rozpoczyna się od pierwszych objawów, a okna terapeutyczne trwają zaledwie kilka godzin, po których ryzyko interwencji wzrasta, a korzyści maleją. W przypadku zawału mięśnia sercowego obowiązuje ta sama bezwzględna zasada – czas to mięsień. Im dłużej tętnica jest zamknięta, tym więcej tkanki sercowej obumiera i tym większe jest ryzyko niewydolności serca na lata. W przypadku sepsy opóźnienie w rozpoczęciu odpowiedniej terapii szacunkowo zwiększa śmiertelność z każdą godziną. W przypadku ciężkich urazów złota godzina decyduje o tym, czy wstrząs będzie odwracalny. Nawet domowe decyzje są tutaj niebezpieczne. Ludzie często przeczekują pierwsze objawy: drętwienie, asymetryczny uśmiech, uciskający ból za mostkiem, przypisując je zmęczeniu, tabletce, myśląc samo przejdzie, tracąc niepowetowane minuty. Samoleczenie może być również szkodliwe, ponieważ na przykład w przypadku krwotoku mózgowego leki antyagregacyjne są niebezpieczne, a bez diagnostyki nie można odróżnić go od niedokrwienia. Czasowo zależne są również antydota. W przypadku przedawkowań, zatruć środkami owodobójczymi, anafilaksji liczy się każda minuta, a każda z nich zmienia rokowanie. Screening to inna skala. Przesunięcie badań o rok lub dwa może przekształcić potencjalnie uleczalny wczesny etap raka w późny, kiedy terapia jest trudniejsza, a szanse mniejsze. Na drugim końcu spektrum jest resuscytacja krążeniowo-oddechowa przez świadków. Rozpoczęta w pierwszych minutach zatrzymania krążenia zwielokrotnia przeżywalność. Rozpoczęta później ratuje rzadziej, ponieważ tkanki są już wypalone przez brak tlenu.
Groza tego faktu tkwi w jego prostocie. W stanach krytycznych czas przestaje być abstrakcją i staje się organem, sercem, mózgiem, nerką, a każda stracona minuta pozostawia w tym organie pustkę, z którą potem trzeba żyć latami.